Cześć, witam Was, moi drodzy. Jak widzicie, dzisiaj nie ma żadnego przepisu, a to dlatego, że minął praktycznie cały rok i chciałem go podsumować. No i oczywiście zrobić wspaniały konkurs, żebyście mogli mieć też coś fajnego, nie tylko same przepisy, ale faktycznie jakąś satysfakcję. Właśnie zobaczycie za chwilę, jakie będą prezenty. No ale tak naprawdę to podsumowanie szybciutkie. Mnóstwo przepisów. Co tydzień starałem się umieścić jakiś fajny przepis. Przeszedłem w dużym stopniu na przepisy obiadowe, bo widzę, że tym właśnie się najbardziej interesujecie. I cieszę się, że niektórzy z Was robią te przepisy, korzystają z nich, chwalą czasami, a czasami też oczywiście mają swoje uwagi, a nawet wskazówki, że coś nie tak, że może być to źle zrobione, albo właśnie nie powinno się tak robić. I to też jest bardzo fajne, bo dzięki temu ja się rozwijam i mogę też korzystać z Waszych uwag. To mi bardzo odpowiada. Ale chciałem jeszcze chwileczkę dodać tylko jedną drobną uwagę, a to mianowicie taką, że dużo kontrowersji wzbudza rosół, który jest jeden z pierwszych moich filmów. Po pierwsze, jest to jeden z pierwszych filmów i nie wiedziałem, czego oczekujecie od takiego domowego kucharza jak ja, a po drugie, tam dorzuciłem pewien składnik, który się bardzo nie podoba. Mnóstwo z Was pewnie wie, o czym ja mówię, ale słuchajcie, to nie jest tak, że musicie wykonywać jota w jotę to, co ja powiedziałem w moim filmie. Przecież możecie nie używać niektórych składników, pominięcie ich nie zawsze zubaża mocno potrawę, a wręcz dla niektórych ona jest bardziej smaczna, mniej kaloryczna, bardziej delikatna, więc korzystajcie z tych przepisów lekko, luźno, nie przejmujcie się tym. Ale wracamy do konkursu, bo to jest przecież najważniejsze dzisiaj, na czym on będzie polegał. Pod filmem znajdziecie tam na dole oczywiście regulamin, jak zawsze u mnie, i tam jest napisane szczegółowo, ale pokrótce powiem, że trzeba po prostu napisać fajny jakiś przepis na danie obiadowe. I to wystarczy. Na pewno znacie jakiś przepis, na pewno wasza babcia, mama albo ktoś wykonuje takie fajne przepisy, albo na przykład znaleźliście fajny przepis w internecie i tam możecie go przeczytać, a nie mieliście odwagi zrobić. Ja dla was go później przygotuję, oczywiście jeżeli on będzie jednym z tych, które wygrają. No a nagrody są trzy. Pierwsza nagroda najważniejsza, czyli ten, który zdobędzie pełny sukces, dostanie, tak jak widzicie tutaj na tym załączonym obrazku, oczywiście fartuch, cudowną deskę do krojenia, no i kubeczek, wszystko z moim logo. To wszystko możecie mieć za zwykłą darmochę. I druga nagroda, tak jak widzicie teraz, to jest oczywiście deska i kubeczek. A później trzecia nagroda, no taka troszeczkę nagroda pocieszenia, ale jednak będzie ona wręczona, wysłana, czyli ten piękny kubeczek. Na wasze przepisy, które będą pojawiały się pod filmem na YouTubie, czekam do następnej środy oczywiście, kiedy będzie opublikowany już inny wspaniały przepis, a nagrody wyślę pocztą w ciągu najpóźniej 2 tygodni. Dogadamy się na privie, jak to ma wyglądać, jakie adresy i tak dalej. No i jeszcze tylko kwestia tego, kto będzie te przepisy i w jaki sposób oceniał. Oczywiście nie będzie losowania, ponieważ nie chcę stracić swojego kanału, a losowanie to jest loteria, a ona jest zakazana prawem.
Bo nie jest zakazana, ale trzeba ją wcześniej zgłosić. No ale to nieważne. W każdym razie będzie komisja. Komisja będzie się składała tak jak poprzednio z członków mojej rodziny, czyli będę ja, moja żona, która jest dobrą kucharką i dużo przepisów mi tutaj sprzedaje, moja córka, która też oczywiście gotuje i syn, który też zabiera się za gotowanie i całkiem nieźle mu wychodzi. Każdy z nas ma swój wyrobiony smak. Będziemy przeprowadzać głosowanie, będzie tabelka, będą oceny, będzie wszystko legalnie i pięknie i naprawdę nie przejmujcie się tym, że wydaje wam się, że wasz przepis to nie wygra, bo coś tam. Nie, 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 nie. Piszcie te przepisy, co wam przyjdzie do głowy, danie obiadowe, ponieważ właśnie komisja w składzie 4 osób jest bardzo obiektywna i będą punktacje i to naprawdę może być zaskakujące, co wygra. Pamiętajcie, konkurs danie obiadowe, rozstrzygnięcie w ciągu kilku dni dosłownie, na przepisy czekamy do przyszłej środy już w nowym roku. I teraz jeszcze tylko taka mała zapowiedź. Będę starał się właśnie te konkursy umieszczać dokładnie na końcu roku. Ten okres międzyświąteczny jest taki przesycony, każdy ma już dość tego jedzenia, więc wtedy będziemy robić konkurs. Mam nadzieję, że nagrody będą szły w górę i będą się pojawiały coraz lepsze. Mam w zanadrzu kilka pomysłów i tak ma być. Cześć!